Okej, dzisiaj coś nowego, słuchajcie, SKIBIDI TOILET siedemdziesiąt siedem part jeden, ale z dźwiękami z Robloxa. Idealnie pasuje na ten kanał, więc zapraszam, obejrzyjmy sobie. Oczywiście jest to film od Abnormal Gamer siedem siedem pięć, także zaczynamy. Lecimy, zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło, to zawsze pomaga, także lajkujcie. <laughs> Dźwięki. To bardziej jak dźwięki z tego, z Minecrafta, a nie z Robloxa. Ja powiedziałem Minecrafta, mam nadzieję, że Robloxa wcześniej powiedziałem, już nie pamiętam, co mówię. Jaka muzyczka, kurde, chilloutowa. <laughs> Dźwięki chodzenia. <laughs> O kurde, nieźle. Tylko ta muzyczka nie pasuje do scenerii. Ty dźwięki z tego, z Dragon Balla. Co jest, ty? Normalnie Kamehameha.
Can I have cheeseburger, please?
<laughs>
Mmm, cheeseburgers.
Cheeseburger, tak jest, dokładnie.
Can I have cheeseburger, please?
<laughs> O mój Boże. No to jest dobre, to jest dobre. Z jakiej to jest?
Mmm, cheeseburgers.
Oho, off, off. O ja, jest. Słuchajcie, kultowy, kultowy film, o to chodzi. Kultowy dźwięk znaczy się, tak jest. <laughs> Jaka muzyka, ty. No i ładnie, ty. Jaka muzyczka podniosła. Ty, a to dźwięk z jakiego, jakiej gry Robloxa? Bo nie kojarzę tego dźwięku. O, teleport. Ej, z czego to są dźwięki? Bo nie kojarzę, ty. Jaka muzyczka. <laughs> Jezu, jak to dziwnie wygląda. Jeszcze z tą muzyką, ty. Uuu. Mógł tu dodać więcej takich kultowych dźwięków, nie? Pizza! Om nom nom nom. <laughs>
Mmm, Chavez. Mmm, Chavez.
Mm. Kurde, niektórych dźwięków nie kojarzę w ogóle.
Mmm, Chavez.
To muszą być jakieś gier.
Mmm, Chavez. Mmm, Chavez. Mmm, Chavez.
Mm, Shades. Mm, mm. <laughs> <laughs> Te uf, uf, off, off dźwięki kozackie, nie? O, jest D J. <laughs> Jaka muzyka! <laughs> O kurde, D J. Prawdziwy D J, nie? Ty, jak dźwięki jak z Mario i Luigi, ty. D J. <laughs> Jezus Maryja. Jesus Christ, dobre to jest.
Mmm, Chavez.
<laughs> Schade.
Mmm, Chavez.
Jezu, co tu się dzieje? <laughs> Ej, nie no, musicie przyznać, że to było całkiem dobre, nie? Całkiem dobre. O, jeżeli to będzie popularne, zrobię część drugą. Okej, no to fajnie, to jest popularne, bo to ma dwadzieścia tysięcy wyświetleń, także nieźle. Przejdźmy teraz do waszych te serii. Okej, to mamy zestawienie waszych tutaj mm, serii. Będziemy sobie je oczywiście oceniać i reagować. Mamy dzisiaj e, Rowniutka, Kogutek i Lud L E S F M. Także zacznijmy od ro Rowniutek. Zobaczmy tu jego serię. czterdzieści jeden sekund ma odcinek. Zobaczymy. Lecimy. Oczywiście linki dla, do, do kanału widzów macie w przypiętym komentarzu. Ej, no okej, czyli to nie jest zrobione chyba w Robloxie, nie? To już są postacie tak... To jest w Garry's Modzie robione albo coś? Fajnie te postacie wyglądają. Skibidi Toilet Upgrade siedem, part jeden. Ło, tu jest ninja. Plunger tu został w tej serii. Żyje. Oj, patrzcie, ta ulotka z Astro, przecieki. Fajny odcineczek. Tu widzę, że... O, dodajesz je codziennie po jednym. Fajnie. Skibidi Toilet Upgrade Official Group. W sensie? Muszę tutaj wymutować, bo niestety prawa autorskie do muzyki są, nie? Co to jest? To oni atakują tą bazę chyba, nie? Fajnie, fajnie to masz zrobione. Całkiem nieźle.
No to jest ta baza chyba, podobne w ogóle to wygląda bardzo podobnie. Przejdźmy teraz do Kogutka. Mamy Skibidi versus Radio sezon dwa. cztery minuty, ale nie będziemy całego oglądać. To jest fajnie zrobione. Fajnie tak narysowane, nie? I to mamy oczywiście od e, kogutek kropka p l. Kurde, ale ty, ciekawe, czy ty to rysujesz, czy jak to wygląda? Klipa klip, czy to się rysuje, czy jak? Jak to działa? Dark Speakerman.
Who are you?
I'm in an alliance.
Are you a cassette man?
I'm not a cassette man, I'm a radio man.
Welcome to the Alliance Radio.
Aha, Radioman. Czyli nowa rasa tu będzie. Ej, fajnie to wygląda. Naprawdę polecam tę serię, jest całkiem niezła. Mamy teraz nową. Eee, I tu mamy Loot L S F M. Zostałem wyznawcą kultu Skibidi Toilet. Bomb Away. Ale tu nie ma serii chyba. Tu widzę chyba nie masz swojej... Devastation chyba, że to jest to. Tak, chyba to jest to, Devastation. dwanaście... To jest Team Fortress chyba, nie? Postacie.
I need some doggone help.
Co to się dzieje? Co to jest? Devastation osiem, part dwa. No spoko nawet, tylko widzę, że tu robisz chyba animację od Team Fortress, jeżeli się nie mylę. Ale całkiem nieźle.